Nowy centrolewicowy rząd tylko przebiera nogami, aby oddać Polskę w zarząd komisaryczny von der Leyen, Timmermansowi i rozczochranemu Verhofstadtowi. Marsz Niepodległości po raz kolejny przeszedł ulicami Warszawy. Marsz, który ma nam przypominać, że wolność, suwerenność, niepodległość to wartości, o które musimy stale zabiegać i się troszczyć. Maszerowaliśmy pod hasłem Jeszcze Polska nie zginęła. Co to dziś oznacza? Brukselscy eurokraci dążą do zlikwidowania państw narodowych. Nowe traktaty ostatecznie udowadniają, że to my mieliśmy rację. Likwidacja państwa polskiego stale postępuje. PiS zgodził się na traktat lizboński. Platforma Obywatelska zgodziła się na pakiet energetyczno-klimatyczny. Premier Mateusz Morawiecki dokonał zdrady narodu polskiego, zaciągając wspólny unijny dług do dwa tysiące pięćdziesiątego ósmego roku. Wspólne podatki, szantaże finansowe, polityka klimatyczna, Europejski Zielony Ład, pakiet Fit for pięćdziesiąt pięć. To wszystko premier Morawiecki mógł na Radzie Europejskiej zawetować i tego nie zrobił. Zakaz aut spalinowych od dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Podatek od samochodu spalinowego, dodatkowe opodatkowanie pracy, wzrost kosztów budowy, wzrost kosztów remontów, zakaz paliw kopalnych, zakaz węgla, zakaz gazu, zakaz oleju opałowego. Polityka reformy Unii Europejskiej, którą propagandowo używał PiS, poniosła klęskę. A co zrobi nowy rząd? Nowy rząd Tuska. Nowy rząd Tuska pójdzie drogą swojego doradcy premiera Mateusza Morawieckiego. Zgodzi się na Ukrainę w Unii Europejskiej, zgodzi się na nowe traktaty, które uczynią z Polski jeden z europejskich landów. Wspólna armia, euro jako wspólna waluta, wspólna polityka migracyjna, likwidacja weta państwa członkowskiego i jeszcze więcej wspólnych unijnych ideologicznych podatków. Nowy centrolewicowy rząd tylko przebiera nogami, aby oddać Polskę w zarząd komisaryczny von der Leyen, Timmermansowi i rozczochranemu Verhofstadtowi. A my mówimy, suwerenność nie na sprzedaż. My mówimy, precz z Unią Europejską. A my mówimy nie. Nie chcemy europejskiego superpaństwa. Nie chcemy ingerencji Brukseli w polskie sprawy. Nie chcemy religii klimatyzmu i nie chcemy masowej imigracji. Chcemy wolności, chcemy samodzielności, chcemy niepodległości.
I tylko silny naród jest w stanie przeciwstawić się planom europejskich eurokratów. To od nas zależy, w jakiej Polsce będziemy żyć my i nasze dzieci. I to my musimy zmobilizować naród do obrony tradycji, naszych wartości i suwerenności. Jeszcze Polska nie zginęła.